Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam wszystkich słuchaczy i widzów Oberżyna Studio. Stoimy przed gmachem Szpitala Wojewódzkiego w Szczecinie, przy ulicy Arkońskiej. Obok mnie jest pan Tomasz. Panie Tomaszu, witam pana.
Witam wszystkich serdecznie.
Proszę mi powiedzieć, dlaczego, dlaczego pan poprosił księdza o spowiedź świętą, w ogóle o spotkanie? Jak to się, jak to się wydarzyło?
Chodziłem przyduszony wszystkim ze cztery lata, bo prawie pięć nie byłem u spowiedzi. Czułem cały czas wewnętrzną potrzebę, ale oddalała się jakoś ta potrzeba w sumie ode mnie. Nigdy nie mogłem trafić do kościoła z powrotem. Siedziałem na papierosie pod szpitalem i zobaczyłem księdza, że ksiądz idzie. Nie mogłem księdza dogonić, ale dziwnym trafem ksiądz zatrzymał windę, wsiadłem do tej windy. Jechaliśmy windą i biłem się z myślami, żeby poprosić o spowiedź. I wychodząc z tej windy, to już sam ze sobą wygrałem i poprosiłem księdza o spotkanie i o spowiedź. No i doszło do tej spowiedzi. Czuję się o niebo lepiej. Lżej jest mi lepiej, jestem szczęśliwy. Jestem szczęśliwy, że to zrobiłem, że wygrałem sam ze sobą, ze swoimi wewnętrznymi blokadami i mam nadzieję, że zaowocuje to w przyszłości, że już się od kościoła nie oddalę.
A proszę mi powiedzieć, opowiadał pan o tej historii swoją, ze swoją mamą. Może pan opowiedzieć, bo to, bo to jest też odnośnie cierpienia, choroby, też umierania, bo to jest odcinek Ku zdrowiu, ku życiu. Może pan dać świadectwo?
Oczywiście. Gdy moja mama umierała w szpitalu na białaczkę, zapytałem się siostry, czy wezwała księdza. Siostra odpowiedziała, że nie, więc ja szybko po tego księdza pojechałem. Ksiądz przyszedł, dał mamie wszystkie sakramenty, odpuścił grzechy i tylko ksiądz wyszedł za drzwi, mamie zaczęło ciepło odchodzić z rąk i nóg. I po trzech godzinach mama zmarła. Tylko moja mama nie mogła umrzeć, bo ja siedziałem obok niej, trzymałem ją za rękę. Moja mama nigdy nie chciała, żeby umierać przy mnie, żebym to widział. I nagle poczułem takie, że muszę iść do domu. A wcześniej mówiłem do siostry, mówię, słuchaj, pojadę, wyjdę z psami, ja będę z mamą całą noc siedział, a ty jedź do domu. Pojechałem do tego domu, no i moja żona powiedziała, że wyjdzie z psami, a ty ululaj Bartka. I jak lulałem syna do snu, zasnąłem sam. I śpiąc, usłyszałem czysty w głowie głos mojej mamy: mi jest już dobrze, nic mnie nie boli. Poderwałem się blady, akurat weszła moja żona i mówi, co ci jest? A ja mówię, mama nie żyje. Ona, żona mówi, co ty gadasz? I nagle dostaję es em es a od siostry, że mama odeszła.
I to było... Mm, dla kogoś to się może wydawać takie przerażające, ale wydaje mi się, że mama chciała, żebym wiedział, że już ją nie boli.
To jest świętych obcowanie. Pan wierzy w to i, i Kościół, Kościół, Kościół naucza, że tak, takie świętych obcowanie istnieje, dlatego nie, nie lekceważymy tych znaków i, i życzę, żeby mama była w tej szczęśliwości w niebie, bo jeszcze jest czyściec, ale mam nadzieję, że jest w niebie i wspiera z góry swojego syna. I, i życzę po tym spotkaniu z Panem Bożego błogosławieństwa każdemu choremu. Życzę w, w tym szpitalu i w każdym szpitalu. Niech Bóg prowadzi. Z Panem Bogiem.
Z Panem Bogiem.